Dzień dobry, witam. E, W sumie bardzo niecodziennie, ponieważ e, z telefonu. No ale no, e, koniec eventu trzeba nagrać, nie? E, Że dopiero wróciłem do domu, więc no, zdążyłem w sumie tylko z wygłoszeniach? Tak. Z wygłoszeń sobie zobaczyć, że koniec eventu, bla bla bla, super, możemy rozmienić nagrody. No, e, tak, zobaczmy. Mam dużo punktów. tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem plus jeszcze sto dwa zamrożone, czyli dwa ponad kafle. Spoko. Co my tu mamy? Em, okej. Okej. Eee, Shiny Unknown X D. Eee, o Boże, jaki syf. O matko jedyna. O! Gible Full Salka. Ciekawie, ciekawie, nie powiem. A dlaczego tu już nie mają full salek? Dlaczego? Halo, co to ma być? O, te, ten Shiny Minior jest ładen. Aha. Aha, i już mnie nie stać, tak? Na nie? Nie wierzę, naprawdę. trzy tysiące? Aha, bo tu jest full sal. Aha. Aha. I to jest wszystko, tak? Rozumiem. Eee... Aha, czyli jednym słowem chuj mi w dupę. Eee, zebrałem, zebrałem dwa tysiące i w sumie nic z tego nie mam. Nie wiem, odechciało mi się żyć właśnie. No nie wiem, ten Shiny Gible spoko w sumie. Znaczy twój zwykły Gible z full salką. Więc chyba ja go kupię, znaczy... No, no tak, no jego kupię za punkty. No bo innego nie widzę sposobu, żeby jakkolwiek się przysłużyły. No tak, wezmę sobie, kupię to i resztę punktów zamrożę na następny event. Bo nie widzę tutaj innego e, rozwiązania. W ogóle ranking. Aha! Co? Kto to jest? O, nie. Okej. Czy to jest w ogóle ktoś inny? Saga. Okej. To jest chyba ta, ta Serafin, która, czyli ona wygrała event. Spoko.
Aha, i w ogóle Odys wylądował na czwartym miejscu. Te, to nieźle. No dobra, no to ja już wiem, do kogo muszę zaraz napisać. W ogóle ile punktów? Ja dupia. Nieźle. Dobra, zobaczmy, że ja w ogóle w rankingu. Bo widzę Kage tutaj ładnie. Dobra, czy jeszcze tutaj ktoś jest? Yy, Suro. Bardzo ładnie. Oj, chyba ja jednak wypadłem z rankingu. Ta. Mnie już nie klikałem, to wypadłem z rankingu. Trochę big szkoda, no ale jakoś nie będę płakać za tym. No. Kurde, szkoda, że też nie jestem na kompie, więc nie mogę zrobić takiego... Mm. No ta, nie mogę teraz nawet popatrzeć na zadania. Dobra, trudno. Eee, no co, no pewnie zakupię sobie tego Gibla. No bo innego nie widzę opportunity na to, żeby jakkolwiek to było dobre. Mogę klucze oczywiście. Mogę berry. E, oczywiście, że mogę. Ale nie chcę. Będzie pierwszy event, w którym faktycznie nie zużyję na klucze. A no kurde, tego troszkę by było. No tutaj po dwieście każdy. Plus chyba sto, no dokładnie, czyli pięćset punktów za trzysta, tak? No, byłoby ciekawie. Kurde, a może jednak klucze kupić? No bo w sumie po czterysta, czterysta kluczy Ołka, Elma i codzienne. Muszę to przemyśleć, no niewątpliwie, bo kurda, kurde kusi, naprawdę kusi. Dajcie znać, co myślicie. Czy jednak Pokémon, żeby już iść, powiedzmy, inaczej, mieć już Pokémona do e, trenowania, bo w sumie e, Gible będzie no jednym z Pokémonów właśnie do e, no do robienia, no, do trenowania, o, do trenowania, tego słowa mi brakowało. Dokładnie tak. No cóż. Ja się żegnam, dajcie znać. Do następnego. Siema.